Pamiętacie czasy, kiedy grało się na Atari, Amidze czy Commodore? Teraz możemy ponownie poczuć smak tych emocji, ponieważ na rynku dostępna jest retro konsola A500 Mini. Z tej strony Damian z PCWorld.pl i zapraszam na dzisiejszy materiał. A500 Mini przychodzi do nas w niewielkim, ale za to wypełnionym dobrociami pudełku. Kiedy pierwszy raz zobaczyłem opakowanie na żywo, od razu poczułem się jak dziecko, które dostało w swoje ręce coś wspaniałego. Typowe dla Amigi kolory, postacie z gier i design rodem wyjęty z poprzedniej epoki pozwala jeszcze bardziej wczuć się w klimat urządzenia, z którym mamy do czynienia. No i te okładki gier na tylnej części, coś pięknego. Przejdźmy jednak do najważniejszego, czyli zawartości opakowania. W środku znajdziemy samo urządzenie skryte pod plastikową osłonką, które wygląda niczym replika na muzealnej wystawie. Jest tutaj także ukryta instrukcja obsługi, co ciekawe, znajdziemy tam język polski. Pod spodem kryją się dwa kolejne mniejsze pudełka, w których znajdziemy kontroler, mysz oraz całe potrzebne okablowanie, czyli kabel USB-C służący do zasilania oraz HDMI. A500 Mini nie bez powodu ma ten ostatni człon w nazwie, ponieważ sama konsola jest bardzo mała. Wiedziałem, że nie będzie to pełnowymiarowa replika, jednak nie spodziewałem się aż tak małych i kompaktowych rozmiarów. Konsola bez problemu mieści się w dłoni i wielkością można porównać ją do typowego pudełka z grą. Co od razu rzuca się w oczy, to fakt, że twórcy przyłożyli niezwykle dużą wagę do najmniejszych detali. Obudowa została wykonana z plastiku w charakterystycznym dla urządzeń z poprzedniej epoki kolorze. Co więcej, nawet kable mają tę samą barwę. A500 Mini znajdziemy pełnowymiarową klawiaturę, a raczej jej atrapę. Przyciski są tylko ozdobą, która ma nadać jak największą wiarygodność repliki. Na tylnej części znajdziemy trzy gniazda USB, HDMI, wejście USB-C, czyli zasilanie oraz przycisk służący do uruchamiania. Myszka to typowe dwuprzyciskowe urządzenie, które z wyglądu przypomina do złudzenia peryferia Amigi, jednak wypełnione nowoczesną technologią. Zastosowano tutaj mikroprzełączniki, a w miejscu kulki znajdziemy sensor optyczny. Wiele osób może zdziwić także kontroler, ponieważ w zestawie nie otrzymujemy typowego joysticka, tylko pada od Amigi CD32 z nieco zmienionym wyglądem i układem klawiszy. Jest on wykonany solidnie i trzymając go w rękach nie musimy się martwić, że połamiemy go przy energicznych ruchach, będąc w ferworze rozgrywki. Skoro już wiemy, jak wygląda nasze maleństwo, sprawdźmy, co potrafi. Po uruchomieniu konsoli przed naszymi oczami ukazuje się menu w postaci karuzeli. Po najechaniu na wybraną grę na ekranie widzimy jej tytuł, krótki opis, informacje o ilości graczy oraz obsługiwanych kontrolerach. Każdą z gier możemy także ocenić. Co ważne, wszystkie opisy są przetłumaczone na język polski. W zestawie startowym otrzymujemy 25 klasycznych gier. Pełną listę znajdziecie w opisie tego filmu. Zestaw możemy oczywiście rozbudować, podłączając zewnętrzny dysk z grami do konsoli. Jeśli chodzi o dobór tytułów, ocena pozostaje oczywiście do indywidualnych preferencji każdego gracza. Ja przyznaję, że świetnie bawiłem się z takimi produkcjami jak Alien Breed 3D, Stunt Car Racer czy California Games, jednak zdecydowanie najwięcej czasu spędziłem z The Chaos Engine i starszym Alien Breedem. Moim zdaniem tego typu produkcji mogłoby być jeszcze więcej. Lista gier została stworzona jednak tak, że zdecydowanie każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Podczas samej rozgrywki nie zauważyłem żadnych problemów. Wszystko działało sprawnie, zarówno pod względem graficznym, jak i dźwiękowym.
W ustawieniach możemy zmienić kilka podstawowych parametrów. Dopasowanie gry do ekranu pozwala nam zdecydować, czy chcemy, aby były uruchamiane w stałym oknie, lekko powiększone, czy też żeby za każdym razem dopasowywały się do wielkości naszego monitora czy telewizora. Możemy uruchomić także efekt, który symuluje linię skanowania klasycznych ekranów CRT. Poza tym możemy zmienić głośność muzyki, dostosować czułość myszy, czy też zmienić język. A500 mini idealnie nada się na przykład na prezent dla fanów retro gier. Spodoba się także osobom, które chciałyby powrócić do lat młodości i ponownie poczuć dreszczyk emocji towarzyszący rozgrywce. Całe szczęście twórcy nie ograniczyli możliwości rozgrywki tylko w tytuły, które znajdują się na dysku. Możemy uruchamiać także inne gry, podłączając pamięć zewnętrzną. Jeśli chodzi o wygląd, warto podkreślić dbałość o szczegóły. Konsola na pewno będzie się świetnie prezentować w kolekcji. Nie jest to na pewno sprzęt dla każdego. Osoby, które nie pałają sympatią do starych gier, mogą się szybko odbić od prezentowanych tutaj produkcji. A500 mini została jednak stworzona dla pasjonatów retro gamingu i te osoby na pewno będą z zakupu zadowolone.